Dziś jestem w Dzierżoniowie, gdzie już za kilkanaście minut rozpocznie się rozprawa, w której reprezentujemy najbliższych pokrzywdzonego, który doznał bardzo ciężkich obrażeń w wypadku drogowym. Jest to drugi termin rozprawy. Pierwotnie prokuratura skierowała do sądu wniosek z artykułu 335 Kodeksu Postępowania Karnego, czyli wniosek o skazanie oskarżonego bez przeprowadzenia rozprawy na podstawie uzgodnionych z oskarżonych warunków skazania. Jako pokrzywdzeni, jako kancelaria nie mogliśmy zaakceptować tak rażąco łagodnych propozycji co do wymierzenia oskarżonemu kary i wnieśliśmy sprzeciw przeciwko rozpoznaniu takiego wniosku. Spowodowało to, że sąd wyznaczył drugi termin rozprawy i będzie rozpoznawał sprawę w trybie zwyczajnym, gdzie będzie możliwość pełnego i aktywnego działania po stronie pokrzywdzonego. Wnioski z artykułu 335 Kodeksu Postępowania Karnego bardzo często powodują, że można zakończyć postępowanie karne już na pierwszym terminie rozprawy, ale również niosą ze sobą pewne ryzyka, o którym każdy pokrzywdzony powinien pamiętać. Przede wszystkim uzgodniona przez oskarżonego z prokuraturą kara nie zawsze może odpowiadać oczekiwaniom pokrzywdzonego. Postępowanie karne to nie tylko uznanie winy oskarżonego, ale również celem postępowania karnego jest wymierzenie oskarżonemu kary sprawiedliwej, która będzie również satysfakcjonująca dla pokrzywdzonego. Rozprawa się zakończyła i tak jak wskazywałem na początku, wobec wniesionego przez kancelarię sprzeciwu wobec wniosku o wydanie wyroku skazującego bez przeprowadzenia rozprawy, sąd kontynuował w dniu dzisiejszym postępowanie dowodowe. Dzięki temu pokrzywdzeni mieli możliwość zaprezentowania swojego poglądu widzenia, swoich argumentów i swoich oczekiwań co do kary. Sąd przeprowadził wszystkie dowody, zamknął przewód sądowy, natomiast ogłoszenie wyroku zostało odroczone do przyszłego tygodnia. Oczywiście będziemy Państwa na bieżąco informować o tym, jaki zapadł wyrok w tej niezwykle interesującej sprawie. Tymczasem, jeśli jesteś pokrzywdzonym w wypadku, nie wiesz, jakie podjąć kroki, masz problem, skontaktuj się niezwłocznie z kancelarią.